Siemandero, to Maciek kropka com. Ze mną jest Michał.
Cześć.
Gramy sobie w Minecraft na Xbox. I sobie tak gramy. Możecie mieć trochę za jasno, jeśli chodzi o ten o crafting albo ekwipunek, ale damy radę. Coś krzywo jest. No i jesteśmy między moimi nogami, tak jak w Dying Light. I wiem, że popełniłem błąd w pisaniu Dying Light, bo zapomniałem, jak to się pisało, a nie chciało mi się sprawdzić. I ja jestem po lewej, a Michał jest po prawej.
No.
No
Horse! Horse!
co ty pieprz?
Koń! Koń!
No i
Zabiję konia.
nie, nie zabijesz.
Nie.
Mm, dobra, i mamy już nasze mieszkania w wiosce. I mm, tak, moje mieszkanie, nie pamiętam gdzie jest, będę musiał je oznaczyć.
Ja też.
I to jest kogo? To jest nie moje. Hmm, tu bym mógł zamieszkać. Ale to jest trochę maławe. Gdyby był taki wysoki dom. O, tutaj będę mieszkał.
Mm.
Hmm. A Michała atakują sam, niestety samouczek i tak to bywa w tym Minecrafcie.
Nie, to się...
Da się.
Mówiłem, że...
Kraftuję skrzynię i stawiamy. No i tu tak będziemy grać. Tutaj mamy widoki, tutaj się jeszcze coś ogarnie. Ale musimy iść po drewno. Bo ciągle trzeba latać po drewno. Ja nie wiem, jak się biega na Xbox One w Minecrafcie, jak się sprintuje. Kurczę, no między moimi nogami trochę ciężko, a nie mam czym podeprzeć, bo przecież nie będę znowu Skylandera. Um, dobra, spadł pilot. Się cieszę, bo w końcu mnie nie denerwuje. I oglądajcie lepiej tego po lewej. Idziemy po drzewa. A Michał sobie coś tam robi.
Oj, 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 pomyliłem się.
Cio. I mm, trzeba jakby nakopać najwięcej drewna przed nocą, bo mamy trochę do tego, do drewna drogi, więc cio.
Ja mam tylko osiem.
O kurczę. Wiedziałem, że to będzie coś w tym stylu. Wiedziałem. Zawsze, gdy mam miasto w pustyni, to zawsze są takie dziwne cave'y. To moje, a nie, to nie moja chata. I, i no i tak to jest. Przyjemnie sobie gramy. Od razu możemy ponagrywać. Wiecie co, ja coś oglądałem. Mój stary kanał i w ciągu pięciu lat pięciu lat sto dwa wyświetlenia się zebrały. No, normalnie zawiodłem się na was. Na moim tamtym kanale. pięć lat i nic. I tylko sto dwa wyświetlenia. Mam nadzieję, że z tą serią, czy nie serią, ale może zrobimy z tego serię survivalową. Zrobimy. Czyli no, nie wiem jak chcecie, czy to ma być taki pojedynczy odcinek, czy robimy serię. Dobra. Hmm. Super, mamy owce. Wiecie co, ja nie chcę je zabi-, nie chcę ich zabijać.
Płotek.
Miocio. I trochę musimy się przejść. Wiecie co? Zrobię cięcie i się spotkamy z moim pomysłem. A więc dobra, jak to w starym Minecrafcie? Chodź owco. Chodź druga owco i teraz stanie się cud narodzi. Nie no, nie patrzymy, bo dam plus osiemnaście. Już widzicie, matka i ojciec urodziły, urodzili małego synka. I muszę coś zjeść, bo jestem głodny.
Ja też.
I robimy sobie ostatecznie, ostateczne deski i uciekamy do naszych domów, żeby przeżyć noc. Nie mamy kamienia. Nie mamy nic. Słabo nam dzisiaj poszło. Zobacz, jak tam u Michała. Wjazd na chatę, siema. Co tam masz?
Cześć, możesz nie być. Ty idź.
Nie, dzięki. Aut!
Przepraszam, nie chciałem. Chciałem villager. Ała!
Mogłeś mnie nie bić. Sam sobie okno wybił.
O, o.
No.
Ja płotkiem.
Au.
O, możemy ukraść przecież pochodnie z jakiegoś domu. Gdzie tu są pochodnie? Tu jest jedna, więc kradnę. Gdzie ta upadła? Kurczę. Zniknęła? Nie ma. Lol, a tu jest. Aż tak daleko. Jeśli ktoś jest... O, nie ma nikogo w mojej pięknej chacie. Stawiamy sobie pochodnie i mamy zagwarantowane przeżycie na tej nocy.
Mam dużą
Więc co zrobię? Cięcie i się spotkamy, jak zrobi się dzień, trochę pogarniamy. Jeszcze jest noc, ale patrzcie na moje lewe okno. Już tutaj trochę porobiłem, poustawiałem takie drewniane meble, podłogę i na dach i trochę czyli sufitu porobiłem. Zobaczmy, jak tam na dworze. O kurczę. Chowamy się i czekamy dalej. O, nie, nie tak. Patrzcie, pstryka mi się robi dzień. A więc jestem z powrotem i tak kliknąłem i się zrobił dzień. Trochę się, trochę musiałem coś posprawdzać na kompie, to się nie udało, bo nie umiem założyć konta w Google. Idziemy tutaj, coś tam po niej powybijać szyby i będziemy mogli kończyć ten głupi odcinek, bo nie głupi, ale nudny, bo mi się nie chce już w to grać. Więc niszczymy kaktusa. Hmm. A więc bierzemy kilof i zaczniemy coś robić. Coś, co nam pomoże być bez...
marchewki dojrzałe.
Miał, miał zostaw to. Mówię coś.
Czemu?
Idę po ciebie.
Nie.
To masz to zostawić, rozumiesz?
Ale ja nie jestem.
Ale rozumiesz, że masz to zostawić?
Wezmę na zapas.
Nie, nie weźmiesz już żadnych.
Okej, ostatnie cztery.
No.
Ała, co ty mi zrobiłeś?
Co ja ci zrobiłem? Od kiedy ja jestem kaktusem? Bezmyślny człowieku.
Teraz ja postawię na postawię Twoim mam kaktusy i będziesz.
Gdzie ty? Nie podstawisz.
Tak, mam dwa kaktusy.
No dawaj, dawaj.
Raz,
No podstaw, jeśli chcesz. Tak było. Chyba, nie wiem.
Ej, nie mogę.
Bo to nie mój dom. Idę do swojej chatki. Ej, sio stąd. Ty.
Ała! Odejdź.
No,
A!
No to kończymy odcinek. Trzymajcie się, cześć.